No powiem tak, chcielibyśmy mieć więcej takich kwartałów, więcej takich lat, bo był to zarówno kwartał, jak i rok rekordowy. Po raz pierwszy w naszej historii w ciągu trzydziestu lat przekroczyliśmy w ciągu kwartału trzy miliardy złotych obrotu. Nie dość tego, w ciągu całego roku kalendarzowego dwa tysiące dziewiętnastego po raz pierwszy przebiliśmy barierę dziewięciu miliardów złotych obrotu. Uzyskaliśmy obrót prawie dziewięć miliardów czterysta milionów złotych obrotu w całym roku. Absolutnie rekordowy wynik, jesteśmy bardzo zadowoleni. Nie dość tego, to był kwartał także bardzo dobry z punktu widzenia wzrostu, bo wzrosty wynosiły dziesięć procent rok do roku. Co ważne, te wzrosty dokonywały się nie tylko w jednym obszarze, obszarze I T, ale były rozłożone na wiele naszych obszarów działalności, także na V A T, czyli segment wartości dodanej, segment elektroniki użytkowej i co ważne segment cloud, gdzie byliśmy prekursorem, byliśmy pierwszym regionalnym dystrybutorem wybranym przez Microsoftu do rozwijania segmentu oprogramowania w chmurze. Zainwestowaliśmy wiele i tu możemy się pochwalić bardzo dobrymi wynikami, bo nasze obroty rok do roku wzrosły prawie dwa razy, bo wzrost wynosił dziewięćdziesiąt procent. Jesteśmy pewni, że będziemy te wzrosty kontynuowali, bo ciągle inwestujemy w cloud. Co ważne, dla nas jest to dobry symptom do dalszych wzrostów w przyszłości. Obecnie wszyscy żyją tematem koronawirusa. Z naszej perspektywy nie zauważamy wpływu na nasz biznes. Dostawy do nas ciągle przychodzą, mamy je ciągle potwierdzane. Więc uważamy, jeżeli sytuacja się gwałtownie nie pogorszy, to te zawirowania powinny wkrótce się skończyć. Co ważniejsze, z naszej perspektywy większym problemem obecnie jest brak dostępności procesorów Intela, który się uwidacznia już od prawie dwunastu miesięcy z powodu optymalizacji struktur i fabryk w firmie Intel. I to ma dużo większy wpływ na nasz biznes niż koronawirus. Paradoksalnie w obecnej sytuacji wielu dostawców dzieli proporcjonalnie swoje dostawy i my na tym zyskujemy. Mamy nawet lepszą dostępność niż kiedyś, dlatego że nie liczą się raz ważniejsze rynki, patrz Niemcy czy U S A, a wszyscy są traktowani równo. Co ważne, my ze swojej perspektywy trzydziestu lat widzimy, że takie zawirowania są zawsze szansą dla dużych i mocnych firm. Dlaczego? Dlatego, że mocniejsi stają się jeszcze mocniejsi, a słabsi po prostu znikają z rynku. Więc firmy, które są bardzo mocne kapitałowo, mają bardzo dobre finansowanie, są mocno zakotwiczone w rynku z dużą siecią relacji biznesowych i relacji dealerskich, wygrywają. A w branży I T jeszcze kto ma bardzo wydajną logistykę, ten w tym momencie może na tej sytuacji wygrać. Te wszystkie atuty ma firma A B, bo przypomnę przy-, przynajmniej jeden parametr pod tytułem nasze stany magazynowe. Mamy absolutnie największe stany magazynowe w wschodniej Europie, bo mamy na stanie obecnie miliard sto milionów złotych towaru dostępnego od ręki dla naszych dost-, y, klientów. Co to oznacza? Mamy potężny bufor bezpieczeństwa na okres takich zawirowań. Nasza firma zawsze stawia na bezpieczeństwo i ostrożność i to teraz procentuje. Więc możemy powiedzieć paradoksalnie, że ten okres jest dla nas szansą na jeszcze większy rozwój i powiem więcej, my tą szansę obecnie wykorzystujemy.
Na pewno nasi partnerzy biznesowi i inwestorzy mogą liczyć w roku dwa tysiące dwudziestym na dalsze wzrosty. Przypomnę, że rok dwa tysiące dziewiętnasty skończyliśmy na miejscu numer osiem wśród wszystkich dystrybutorów w Europie, czyli osiągnęliśmy już duży sukces, natomiast na pewno mamy apetyt na więcej. Przypomnę też, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat potroiliśmy skalę naszego biznesu i chcemy dalej w sposób zrównoważony rozwijać się we wszystkich kierunkach. Czyli nie ma być jedynym motorem wzrostu branży I T, ale także, także segment wartości dodanej, segment chmury, który się dynamicznie rozwija, a także segment elektroniki użytkowej. Przypomnę też, że cały czas bezustannie inwestujemy w e-commerce i wszystkie rozwiązania służące dalszej intensyfikacji tego kanału sprzedaży. Tu także jesteśmy liderem wzrostów i liderem, jeżeli chodzi o zastosowane i zrealizowane narzędzia i funkcjonalności. Już teraz dziewięćdziesiąt procent transakcji jest u nas dokonywane w sposób zupełnie automatyczny. Chcemy ten wskaźnik dalej rozwijać. Jeżeli mówimy o inwestorach, inwestorzy na pewno mogą liczyć na nasze wsparcie w celu dalszego urzeczywistnienia i urealnienia naszego kursu, bo w naszej ocenie jest on cały czas bardzo mocno niedowartościowany. Dlatego będziemy realizowali skup akcji własnej. Nasz rozwój będzie się opierał, jak powiedziałem, na wielu płaszczyznach, ale ma się odbywać w sposób bezpieczny i ostrożny, co pokazują ostatnie wydarzenia. Takie podejście zawsze dobrze rokuje i dobrze procentuje. Będziemy antycypowali wszystkie nowe trendy rozwojowe, które widzimy w branży I T i na pewno będziemy wdrażali w naszej organizacji. Reasumując, rok dwa tysiące dwudziesty to będzie rok dalszej ciężkiej pracy i dalszych wzrostów.